Jennifer Aniston i Brad Pitt zostali przylapani Meksyku, miedzy tym dwojgiem zdecydowanie iskrze. Jennifer Aniston i Brad Pitt przez lata byli uważani za jedna z najbardziej zgranych par w Hollywood. Para zaczęła spotykać się w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku, a dwa lata później stanęli na ślubnym kobiercu i przysiegali sobie miłość w Malibu. Ich szczęście nie potrwało jednak długo, bo w dwa tysiące piątym roku para była już po rozwodzie. Rozpad ich małżeństwa przypisuje się zdradzie Pitta, której miał dopuścić się z Angelina Jolie na planie filmu Pan i Pani Smith. Nie trzeba było długo czekać, żeby związek aktora i koleżanki z planu stał się faktem. Relacja Brada i Angeliny również nie przetrwała, a od kilku lat Pitt ponownie leczony jest z Aniston. Media co jakiś czas wypuszczają rewelacje o potajemnych schadzkach pary, a ich spotkanie podczas gali S A G Awards przeszło już do historii. Na takie pojednanie fani czekali bowiem kilkanaście lat. Wcześniej Aniston nie udało się sfotografować w towarzystwie bylego męża. A na wydarzeniu ex-zakochani nie szczędzili sobie serdeczności. Od razu pojawiły się również głosy, że para chce sobie dać kolejną szansę. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Zagraniczna prasa donosila również, że Brad i Jennifer spędzali wspólnie izolację w dwa tysiące dwudziestym roku w domu Aniston. A ta miała przebaczyć mu zdradę i dać mu druga szansę. Cóż, po trzech latach od tego wydarzenia. Para wciąż oficjalnie nie ogłosiła związku, więc można przypuszczać, że rewelacje te były kropka wyssane z palca. Tym razem mediami wstrząsnęły kolejne informacje na temat tej dwójki. Okazuje się, że para niedługo być może spotka się na wspólnym planie zdjęciowym. Serwis Deux Moi poinformował, że za angaż Aniston i Pitta do jednego filmu ma odpowiadać Margot Robbie, która podpisała umowę z Amazon Studios na wyprodukowanie komedii. To jednak nie koniec zaskakujących wieści. Bo okazuje się, że Jennifer i Brad przybyli razem do Meksyku, by omawiać szczegóły nowej produkcji. Do ich sekretnego spotkania miało dojść w wakacje, a o całej sprawie poinformowano źródło Woman's Day, które zaznaczyło, że Pitt i Aniston chce naprawić swoje relacje. To od razu uruchomiło lawinę spekulacji, że między byłymi małżonkami znowu iskrze. To musi być castingowy wyczyn stulecia, ale Margot nie może przypisywać sobie całej zasługi. Brad i Jen od jakiegoś czasu dogaduje się i przez większa część dekady szukali odpowiedniego filmu, aby ponownie zjednoczyć się na ekranie, twierdzi informator magazynu.
To jednak nie koniec sensacji, bo magazyn Woman's Day podkreślił, że to właśnie Aniston skontaktowała się z Pittem. Informator gazety zaznaczył również, że Brad ponoć nie zamierzał stawać w staraniach o uwagę Jennifer. Brad nigdy nie przestanie podrywać Jennifer. Wszyscy obracają się w tych samych kręgach od lat. Nie ma wątpliwości, że między tym dwojgiem zdecydowanie iskrze. On nigdy nie przestanie jej podrywać. Ale ona jest zdeterminowana, by na tym planie filmowym nie było takich sytuacji, czytamy. Myślicie, że coś faktycznie może być na rzeczy?